A potem do Boćkowa.
Boćkowo, ciekawie tutaj. I to bardzo. O. Dzień dobry. Dzień dobry, ja w sprawie tutaj talerzówki.
Ano tak, talerzówka, chwila, zaraz pokażę ją, tylko zmęczony jestem, bożem pod rzepaki już orał.
No właśnie widzę, że pług świeżo po remoncie, kurde. Odkładnie już całe po, porozwalane od ziemi. sześćdziesiątka też w stanie niczego sobie.
Nie ma co przesadzać, ciśnienia na wale nie trzyma, podnośnik nawala, szkoda słów na nią.
No kurde, i to, to jest talerzówka. A nie jakieś małe grudziącki. Ile to ma tutaj?
Bodajże dwa metry i dziesięć centymetrów.
Ech, no to do ciapka na pewno nie będzie, tylko do Zetora już. Yy... Jeśli to przeczytałeś, to znaczy, że umiesz czytać. No ciekawa naklejka. Tutaj widzę, proszę pana, że to ma też zaczep na tył. Czy to tutaj można wałek domontować?
Tak, tak, ja w niej miałem od nowości, ale się pogiął cały, na twoim miejscu to bym jakiś solidny kupował.
Czyli pan miał już z nim jakieś przygody, teraz odremontowany stoi, no i na sprzedaż. Bo za ile on jest dokładnie?
tysiąc trzysta lub tysiąc dwieście i dwie flaszki, hehe.
tysiąc trzysta złotych. No cena przyzwoita jak na taką talerzówkę i to dość nawet tanio. No ciekawe, ciekawe. Szkoda, że bez wału, ale wał no to zawsze chyba sobie też można dorobić. Czy to już trzeba jakiś oryginalny kupywać, czy coś.
Jak sobie pokombinujesz, to można samemu zrobić. Sąsiad do swojej cier zrobił sam i lepiej działała.
To tak, proszę pana. Eee, niech pan mi da dwa dni namysłu. Ja tutaj nie wiem, panu dam pięćdziesiąt złotych, niech pan po prostu skasuje ofertę. I jeśli ja y, nie oddzwonię, to proszę tam wstawić ją na nowo i po prostu ja nie kupuję. Ale za dwa dni po prostu zadzwonię, no i yy, powiem, czy kupuję, czy nie. Czy tak można się ugadać?
Jasne, mi się nie śpieszy. A, i mam ciekawą rzecz, którą pan też może kupić.
A co jeszcze ma pan na sprzedaż?
Małą maszynę, ale sprawną, prawie pięć hektarów w tym Boćkowie obrabiała, czyli siewnik.
Siewnik konny. Widzę, proszę pana, że jest bardzo zużyty. To co, on był remontowany i już ogólnie tak już pozdzierany jest?
Ostatni raz farbę widział to zagierka, ale tak to co cały sprawny, wszystko ma światła i różne duperele.
No widzę, właśnie ciekawe ma wyposażenia lampy, kurde, tam z tyłu chyba jeszcze ma też jakieś, tutaj wszystko było uzupełniane, no. Ciekawie ten siewnik wygląda. I za ile go pan chce sprzedać?
Kazik za ile go? Za trzysta!
trzysta ziko.
Czyli co, tysiąc, to wychodziłoby tysiąc pięćset albo tysiąc czterysta, już zapomniałem, jaka cena była za talerzówkę. E, no to tak. To tak jak ja mówiłem, ja się namyślę. E, siewnik mogę kupić, bo nie, bo akurat potrzebuję, a swojego nigdzie nie mam w okolicy takiego taniego. A czy dałby pan radę jakoś dostarczyć te sie-, ten siewnik i tę talerzówkę, czy to trzeba odbiór własny?
Znajomy lawetę małą ma, to by dostarczył, tylko tam chyba za podwóz sprzętu to tak około sto złotych.
Hmm, o. Nie no, to dobrze, że pan akurat y, może dostarczyć. Ja tam na, na Łaźnikach mieszkam, tam z-, mogę, będę mógł panu wiadomości podać, jaki numer domu. To im pan tam dostarczył, albo na pole, ja bym sobie zwiózł do domu, czy jak to się tam załatwi. To tak, to jak ja mówię, za dwa dni za-, zadzwonię, się wszystko pan dowie, czy kupuję, czy nie. I wtedy zobaczymy, czy wpadnie na pana konto kilka, kilka, oj, kilka, kilka stówek. Dobra, wróciłem już z tego Boćkowa, deal został podbity, może uda się kupić to. Ale no, ro-, no trzeba zrozumieć, no tam no, tylko talerzówkę za siedemset złotych albo osiemset bym dostał, już nie pamiętam nawet ceny. A tutaj no to proszę, talerzówka nowiutka, ładniutka, plus do tego stary, ale stary, ale jary siewnik. I bym miał już przynajmniej kilka rzeczy przydatnych. Jedzie to on tą Forterrą mi tam sprasować.
No kurwa, do południa wszystko dobrze szło, zjadłem obiad i... Pizda jeba... Co za dziadostwo jebane.
Dobra, Grzechu już sprasował, tam widzę s-, s-, jest jedna belka, chyba też druga belka. Tak, są dwie belki. Biorę G P L-ka, bo w G P L-ku mam już podłączony podnośnik do belek. A taki tam znalazłem u sąsiada, to szybko pożyczyłem na dzisiaj, żeby jedynie co to było do zwiezienia. No wiadomo, łatwiej jest Wiadomo, łatwiej jest już zrobić te dwie belki, no i je zwieźć, niż robić kilka snopków, kilka snopków, kilka snopków i tak ciągle i je zwozić. Na przyczepie układać ich dalej, a tak no to sobie zwiozę, podstawię pod garaż, no i zrobiona robota. No stoją tutaj te dwie belki. Chyba ładne zbicie jest, trochę tutaj wystaje tylko słoma po bokach. Chociaż tak tam widziałem, że on się dość mocno wnerwiał, bo mu się zablokowała w prasie jedna belka. Dobra, chwila, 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 żeby tutaj tylko wycelować idealnie. O! Dobra. O! No i dobra, ważne, żeby się teraz nie ześlizgła, ani nic się nie stało, tylko ją zwieźć do domu. I tak daleko nie mam, to sobie mogę tak pojeździć chwileczkę. Ważne, że gepelkiem, a nie zetorem, bo zetorek by trochę więcej spalił. Ale tutaj podnosik przy ciapku też ma to robić z taką jedną beleczką. Z po-, i z takim podnosikiem do bel. Dobra, póki co to sobie ja sobie to odłożę obok kosiarki. O, opuszcza coś, chwila. Kurde. Się wali już ten podnosik w tym ciapku. Trzeba chyba będzie regenerować. Do Agromy zawieźć, żeby mi zregenerowali. Ten gruz też wywieźć, no. Roboty jeszcze mam sporo tutaj na ogrodzie. A tak to się rolnictwem zająłem. No, no i kurde, tura nie potrzeba, bo nie potrzeba było. Szybko sobie tam to sobie sam zwiozę. Łatwo operowanie tym wszystkim jest. Żeby jedynie to ustawić. Dobra. Jakoś się tam zagłębiło. Teraz tylko trzymać na podnośniku rękę, żeby mi nie opuściło tego. O, opuściło. No trochę walka z tym podnośnikiem od trzydziestki. Pewnie dobrze, że już kupiłem Zetora, to sobie Zetorem będę orał. Bo jakbym miał jeszcze tak orać takim podnośnikiem, no to by mnie coś chyba powaliło.
Dobra, zaraz sobie ją odczepię, tą beleczkę. No ładne zbicie jest. Ręka nawet nie wchodzi do środka tej słomy. Dwie wyszły, jestem zdziwiony, myślałem, że tylko jedna będzie. Ale dobra, przynajmniej sobie słomę pozwoziłem już, mam fajrant. Poczekaj tylko, aż talerzówkę będzie można kupić. Jak mi ją zwiozą, to od razu sobie te wszystkie ścierniska przelecę. I będzie fajrancik aż do września. Tutaj jeszcze mały ogląd ogródka. Tutaj sobie rosną ziemniaczki, buraki, winogrona rosną, nic nie trzeba hakać jeszcze. Groch rośnie, słonecznik rośnie bez zakłóceń, kukurydza też. No ładnie w tym roku wyrósł ogródek. Ładniutko, ładniutko na takiej glebie. Na takich piachach. Tutaj odcinek trochę krótszy, ale no cóż, no roboty też nie ma za dużo, więc jeden taki raz na jakiś czas film, no to trzeba przeboleć, no cóż. Jeszcze może uda mi się sianokosy zrobić. Jeszcze tam talerzówka, ściernisko, zwożenie, no to też będzie, kurde, filmów od zawalenia. A, no i jeszcze mi się tutaj koguty porozmnażały, bardzo dużo jest kogutów. Pewnie je posprzedaję, kury też są. Pisklaki gdzieś jeszcze. O, pisklak jest, jeden, drugi. No trochę tutaj jest tych zwierzątek już. Kurde, ta przetrząsarka konna stoi tutaj, ją chyba też by się przydało na warsztat wziąć. Oleje powymieniać w środku. Tutaj jeszcze nic nie poskoszone, się owalają.